dziesiątego maja dwa tysiące dwunastego rok. Kościół pod wezwaniem Świętej Magdaleny w Mąkolnie. Zdjęcia tego kościółka już zrobimy i teraz wejdę do środka. Niesamowicie przepiękny kościół. Takiego jeszcze w Kotlinie Kłodzkiej kościółka nie spotkałem. Jestem w tej chwili w wejściu w ganku. Najpierw udam się do ołtarza głównego. No komentarza tutaj nie potrzeba. Jaka wspaniała ambona. Na ścianach obrazy Męki Pańskiej. Tuż nad wejściem jest tak zwany chór i są tam organy. W tej chwili będę chciał pokazać Boży Grób, który jest przy wejściu, jak się wchodzi do kościółka, z lewej strony. Zbliżam się właśnie do tego grobu. Komentował też tego nie będę, tego piękna, jakie tutaj przedstawia ten Boży Grób. Napis, jak widać, odkupił nas. Przechodzę dalej. Jest tutaj uprzejmy pan, zapewne pan kościelny, który po-, udostępnił mi zwiedzenie tego kościółka i nagranie filmów. Dowiedziałem się też, że właśnie syn tego pana brał udział w wykonaniu Bożego Grobu, malował i wykonywał inne prace, żeby ten piękny grób powstał. Teraz jeszcze pokażę prawą stronę kościółka. Wspaniałe ławki, pięknie zrobione, widać, że niedawno nowe.
Boczny ołtarz po prawej stronie kościółka. Jeszcze raz kamerą zatrzymam się na ołtarzu głównym i ołtarz boczny, gdzie się znajduje ta wspaniała ambona z lewej strony.
Święta Rodzina.
Święta Rodzina, tak, to proszę mówić, bo ja nie za bardzo, właściwie nie znam tego. Tak.
Główny, na głównym ołtarzu jest obraz Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny.
Tak, to, to na głównym ołtarzu, tak.
Na głównym ołtarzu.
Tak, może pan po kolei powie, które te boczne ołtarze, jak który się nazywa.
I,
Bardzo proszę.
i tutaj mamy po prawej stronie stary obraz, który kiedyś dawno, jak ja słyszałem, to pielgrzymki, które szły do Barda, tu się zatrzymywały. To jest Matka Boska Bolesna.
To jest który obraz?
Tam prawy, tam, tam to.
Ten taki z, y, ołtarzek, ten płaszcz.
Płaszcz.
Aha, już go przybliżymy. Aha, proszę mówić dalej o tym obrazie.
Nie, to już nie będę.
Aha, czyli pan już powiedział dosyć sporo, że pielgrzymki przychodziły, prawda, do tego.
Tak, tu wstępowały pielgrzymi, jak szli do Barda.
Z którego wieku jest ten kościółek? Może pan pamięta? Jeśli nie, to ja...
To jest tysiąc siedemset, tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi rok budowany.
Czyli osiemnasty wiek, druga połowa osiemnastego wieku.
Tak, tak.
Mm.
tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi budowany.
Rozumiem. Mhm, mhm. Bardzo dziękuję za to, że pan pozwolił mi tutaj obejrzeć ten piękny kościół i nagrać film.
Ja również dziękuję panu.
No,
Jestem bardzo zadowolony, że jeszcze się tak ktoś interesuje tymi sprawami i że to tak idzie nagłośnienie w Polskę dalej.
trzeba, bo są, mamy piękne strony. Widać, że teraz duchowni dbają, prawda, o te kościoły.
Tak, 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 tak. Taka prawda, że yy, nastał nowy ksiądz, yy, Józef Siemasz.
Wiem, że ma się...
No i przez ten okres czasu, krótki okres czasu, żeśmy bardzo dużo zrobili, bo żeśmy pokryli dach, nowa dachówka i tak samo drzewo jest wymienione na dachu, elewację kościoła i odwodnienie kościoła żeśmy zrobili w ciągu dwóch lat.
To bardzo ważne z tego, co wiem.
To jest bardzo dużo, bardzo dużo.
I bardzo szybko.
I bardzo szybko i jestem bardzo zadowolony i cieszę się z tego.
Na pewno tutaj przyjadę na mszę. W jakich dniach, w jakich godzinach w niedzielę się tutaj...
Bardzo w niedzielę jest zawsze o godzinie dziesiątej.
Dziesiątej, bo, my, bo to jest kościół filialny.
Aha, filialny.
To jest filialny, a parafia cała to jest Złoty Stok.
Mhm.
A Złoty Stok ma filialne kościoły w Płonnicy, Mąkolno i Chwalisławiu. Także u nas w kościele się odprawia o dziesiątej.
I
Bardzo zapraszamy.
no dziękuję. I jeszcze może dodamy, że właśnie Mąkolno leży przy głównej drodze między Kłodzkiem a Opolem w skrócie, najbliżej stąd do Złotego Stoku, gdzie jest parafia tego kościoła.
Tak. Tak, dwa kilometry.
No właśnie. Dziękuję bardzo. No.
Ja również dziękuję panu. Jestem bardzo zadowolony, że interesują się ci ludzie i zwiedzają ten kościół, bo bardzo często, teraz jak przychodzi lato, to, to tutaj jest kupę ludzi. Kupę ludzi chcieliby zwiedzić, chcieliby zobaczyć. Ale ja mieszkam trochę daleko tam, bo mieszkam prawie że półtora kilometra od kościoła i muszę na rowerze sobie przyjeżdżać tutaj, bo ja mieszkam koło zakładu.
Tak. Mhm, mhm. Rozumiem. To dziękuję, no i do zobaczenia na mszy.
Ja również dziękuję bardzo i bardzo zapraszam.